Jest taka jedna noc, kiedy czary i magia są silniejsze niż w jakimkolwiek innym dniu roku. Z drugiej zaś, jest to noc, kiedy moce zła są szczególnie pobudzone i aktywne. To noc świętojańska, inaczej nazywana Kupalnocką lub popularnie Sobótkami. Jest to stare pogańskie święto, podczas którego obchodzono najkrótszą noc w roku. Z obchodami tymi wiąże się szereg zwyczajów i tradycji występujących również na Kaszubach. Taki przeciętny Kaszub około stu do dwustu lat temu doskonale wiedział, w jaki sposób uchronić siebie, rodzinę i swój inwentarz przed złymi mocami. Co takiego robił? Już od rana był szczególnie ostrożny i uważny, bo wiedział, że może go spotkać szereg niezwyczajnych zdarzeń, o których mówią stare kaszubskie powiedzenia, takie jak: jeśli wstanie rano i ujrzy konia, to będzie to znak, że będzie musiał kupić takiego samego konia. Czy też inne: jeśli gospodarz znajdzie tego dnia grzyba na polu, to przez cały rok będzie go spotykać szczęście. Poza tym przystrajał dom i obejście gałązkami klonu, ale również ziołami takimi jak rumianek, czarny bez, ruta, bylica i liście paproci, a do łóżka wkładano tatarak, co miało chronić przed rozmnażaniem się owadów. Palono również wszystkie stare miotły, a to po to, aby utrudnić czarownicom przybycie na sabat, który zwyczajowo odbywał się na Łysych Górach w okolicy takich miejscowości jak Kożyczkowo, Staniszewo, Pierszczewo i Skorzewo. Kolejną czynnością mającą na celu pognębienie czarownic było chodzenie wokół domostwa z klekotką i biczem oraz dokładnie sprawdzenie drzew we wsi, czy aby jaka jędza nie ukryła się w gałęziach. Tak, czarownice na Kaszubach nie miały sobie lekko.
Życie.
Kiedy domostwo było zabezpieczone przed złymi mocami, swą uwagę poświęcano zwierzętom, bo i one mogły paść ofiarą złych mocy. Powszechne było strojenie bydła i drobiu wstążkami lub wiankami z kwiatów polnych. Należało to uczynić przed wieczornym odprowadzeniem bydła z pola do zagrody. Przed progiem obory rysowano trzy krzyże, a w samej oborze rysowano koło na ziemi wokół krowy, a w kole znak krzyża. Krzyż również rysowano na bydlęcej głowie. Rysunki te wykonywano kredą, oczywiście święconą. W niektórych wsiach kobiety zbierały się i wyruszały do lasu. Tam rozpalały ognisko, w którym paliły zioła odstraszające złe moce. Taki zwyczaj połączony z tańcami i konsumpcją napojów wyskokowych trwał do północy i był prawie że obowiązkowy, bo jeśli któraś z pań nie stawiła się na taki obrzęd, była szczególnie narażona na oskarżenia o czary. A skoro poruszyliśmy temat ognia? Sprowadzenie jego roli do odstraszacza złych mocy było dość trywialne. Był on bowiem symbolem oczyszczenia.
W Bedekerze kaszubskim czytamy: starodawny, obrzędowy obyczaj sobótkowy na Kaszubach był oryginalny, odmienny niż gdzie indziej. Noc, w której mocują się dzień z nocą, dobro ze złem, kłamstwo z prawdą, to wybrana noc była tu również nocą zbiorowego sądu. Gromadziła się nań cała osada. Nad wodą wśród lasu na wzgórzu układano trzy stosy z jałowca. Przygotowywano wieniec kwiatów i zeszłoroczną sobótkową głownię. Sobótkę prowadził starzec, najmędrszy i najczcigodniejszy. On to zapalał głownią środkowy stos z wieńcem. Ta chwila była uroczystym otwarciem obrzędu. Wówczas wszyscy wyznawali publicznie swoje winy, a ci, których pokrzywdzono, przebaczali. Sądził ogień i to on wyznaczał pokutę. Była to noc pojednania i powszechnej zgody lub noc wyklęcia ze społeczności dla tych, co nie chcieli stanąć przed sądem. Młodzież dla oczyszczenia się od wszelkiego zła trzykrotnie przeskakiwała dogasający się święty ogień, ale nie zawsze się to udawało i było to znakiem, że w domu skaczącego jest czarownica. Po uroczystej części oficjalnej następował czas zabawy, tańców i wróżb, jak również wyprawy w poszukiwaniu kwiata paproci. Jeśli chodzi o wróżby, to przeważnie były one o charakterze miłosnym. Dziewczęta wyplatały wianki i rzucały je na drzewo. Jeśli taki wianek zostawał w gałęziach, to jeszcze w tym roku owa dziewczyna wyjdzie za mąż. W niektórych miejscowościach był zwyczaj, że puszczane przez dziewczęta na wodę wianki wyławiali chłopcy przy pomocy długich tyczek. Wyławiający wianek stawał się mężem dziewczyny, do której ów wianek należał. O północy bazuny obwieszczały bawiącym się przy ognisku czas poszukiwania, moment wyprawy po kwiat paproci. Po co komu taki kwiat? Miał on dawać wieczne szczęście lub pozwalał zobaczyć zakopany w ziemi skarb. Kwiat ten wyglądał, jakby szklane oko patrzyło, mieniąc się na czerwono. Nikt jednak tego kwiatu zerwać nie mógł ze względu na broniące go ciernie oraz złego ducha pod postacią małpy, byka, wilka lub jako pytającego się wędrowca. A jeśli ktoś mu odpowie, to niech zapomni o kwiecie paproci, już go nie zobaczy. Podczas poszukiwań nie wolno było również rozmawiać, ani oglądać się za siebie, choćby nie wiem co. Z poszukiwaniem kwiatu paproci wiąże się też pewna ciekawostka. Otóż do lasu udawały się głównie młode osoby. Z tym, że dziewczęta musiały być nago. Resztę dopowiedzcie sobie sami. Na zakończenie opowiedzmy sobie o zwyczaju, który w niektórych miejscowościach rozpoczynał świętowanie Sobótek. Było nim ścinanie kani. Ale czy chodzi tu o grzybobranie?
Nie wydaje mi się.
No właśnie, bo chodzi tu o kanię rudą, ptaka z rodziny jastrzębiowatych. To właśnie ją oskarżano o wszelkie zło, jakie się w danym roku wydarzyło i karą za to była publiczna egzekucja. Dawniej niestety zabijano prawdziwego ptaka, ale obecnie już tylko symbolicznie wykorzystuje się do tego szmacianą kukłę lub czerwony kwiat, na przykład piwonię. W takim spektaklu głównymi postaciami był sołtys, kat, sędzia, leśny, łowczy i rakarz.
Jak widać, Kaszubi w Wigilię Świętego Jana nie dość, że mieli ręce pełne roboty, to jeszcze musieli uważać na złe moce, które w ten dzień zewsząd na nich czyhały. Dziś wielu świętojańskich zwyczajów już się nie praktykuje, ale warto o nich pamiętać jako o naszym dziedzictwie.